Cześć! W dzisiejszym odcinku poruszymy ważny temat dotyczący Twojego czworonoga. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć jego potrzeby i zachowania, jesteś we właściwym miejscu. Chcesz wiedzieć więcej o swoim pupilu? Zostań i posłuchaj. Cześć! Dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, bo o miłości, która nie potrzebuje słów, o drobnych gestach, które zmieniają wszystko, o tym, jak sprawić, by twój pies, starszy, młodszy, niepewny czy odważny, czuł się przy tobie spokojny, bezpieczny i naprawdę kochany. Będziemy mówić o dwudziestu rzeczach, które możesz robić, żeby codziennie być bohaterem w oczach swojego psa. Bo czasem wystarczy jedno jestem, żeby zbudować całe jego poczucie szczęścia. Gotowi? To zaczynamy. Czy wiedzieliście, że zapach ukochanej osoby działa na psa jak najpiękniejsza melodia szczęścia? W jego mózgu zapala się wtedy coś, co naukowcy porównują do eksplozji radości. I to nie przenośnia. Badania M R I naprawdę pokazały, że pies, czując twój zapach, przeżywa coś silniejszego niż przy widoku jedzenia. Dlatego jeśli chcesz dać mu coś więcej niż smakołyk, zostaw swój zapach. Niech to będzie koszulka, której już nie nosisz, poduszka, na której zasypiasz, albo koc, którym się otulasz, gdy jest ci smutno. To wszystko dla psa to jak twoje wspomnienie w fizycznej formie. Kiedy wychodzisz z domu i zostaje sam, on nie zostaje bez ciebie, zostaje z twoim śladem, z namiastką bezpieczeństwa. I może wtedy ten czas rozłąki nie będzie już tak bolesny. A teraz muzyka, ale nie ta z radia, gdzie co chwila reklamy i dynamiczne rytmy, tylko ta, która koi, wycisza, otula, klasyczna, spokojna. Może Mozart, może Bach. Nie bez powodu to właśnie ich nazwiska pojawiają się najczęściej w badaniach. Naukowcy zauważyli, że psy słuchające takich dźwięków szczekają mniej. Nie kręcą się nerwowo po mieszkaniu, szybciej się uspokajają, ich tętno zwalnia. To trochę jak z nami. Czy nie czujesz, że niektóre melodie działają jak koc, który otula duszę? Tak samo działa to na psa. Więc zanim wyjdziesz z domu, puść mu coś spokojnego, rytmicznego, niech dom wypełni się harmonią. Może to będzie mały koncert dla czterech łap. Może ten jeden prosty gest sprawi, że tęsknota będzie mniej bolesna? Bo czasem muzyka mówi więcej niż tysiąc słów i zostaje z tym, kto czeka. Trzecia rzecz, o której chcę ci dziś opowiedzieć, to pełna uwaga, taka naprawdę prawdziwa, nie przez ekran telefonu, nie jednym okiem zerkając na serial w tle.
piętnaście minut dziennie, tylko dla niego. Dla psa, który czekał cały dzień, byś wrócił. Dla psa, który nie potrzebuje prezentów ani wielkich planów, tylko ciebie naprawdę obecnego. Może wystarczy wspólna zabawa, może spokojne posiedzenie na kanapie, może kilka czułych gestów, które mówią: jestem tutaj, teraz, tylko dla ciebie. Psy, które dostają taką pełną uwagę każdego dnia, są spokojniejsze, mniej zestresowane, bardziej ufne. I po prostu czują się kochane. A przecież właśnie o to chodzi, prawda? Czwarta rzecz, o której warto pamiętać, to masaż, choć nie taki jak w spa, tylko prosty, czuły dotyk, który dla psa znaczy więcej niż słowa. Głaskanie, powolne przesuwanie dłoni wzdłuż grzbietu, delikatne masowanie uszu albo łopatek. To nie tylko miłe, to fizjologia. Obniża tętno, zmniejsza napięcie, wycisza. A u starszych psów może nawet łagodzić bóle stawów i sztywność mięśni. Wiesz, czasem wystarczy kilka minut, by pies odetchnął spokojniej. Spróbuj. Zobaczysz, gdzie lubi najbardziej. Może się przeciągnie, może przysunie łepek, może zamruczy jak kot. Twój dotyk to dla niego znak, że wszystko jest dobrze, że jest bezpieczny, że jesteście razem. Piąta rzecz to rutyna, ta cicha, codzienna siła, która dla psa znaczy więcej niż myślisz. Stałe godziny spacerów, regularne posiłki, przewidywalny rytm dnia. To wszystko daje psu poczucie bezpieczeństwa. Psy, tak jak dzieci, czują się lepiej, gdy wiedzą, co je czeka. Gdy świat nie zaskakuje ich bez końca, a kiedy wszystko dzieje się o innej porze, w inny sposób, rośnie niepokój. A przecież chcesz, żeby twój pies czuł się pewnie, spokojnie, bezpiecznie u twojego boku. Ustal rytm. Trzymaj się go. Nawet jeśli nie zawsze będzie idealnie, sam fakt, że próbujesz, daje psu ogromne oparcie. I naprawdę działa. A teraz spacery. A może by tak zwolnić na spacerze? Serio. Nie chodzi o to, żeby przebiec trasę, jakbyśmy ścigali się z czasem. Dla psa spacer to nie kilometrówka, to rytuał poznawania świata. Każdy zapach to dla niego jak rozdział książki. Kto tu był? Z jakim psem? Czy niósł smakołyki? Czy był zestresowany, czy szczęśliwy? My tego nie czujemy, ale on to wszystko czyta nosem. Dlatego nie szarp go, nie poganiaj. Daj mu czas, niech węszy, niech zaczyta się w tej pachnącej opowieści świata, bo właśnie wtedy czuje się spełniony, spokojny, po prostu szczęśliwy.
Kolejna sprawa, o której warto pomyśleć, to zabawki edukacyjne. Wiesz, takie łamigłówki, maty węchowe, piłki z przysmakami w środku. Często myślimy, że to tylko rozrywka, ale to coś więcej. To gimnastyka dla psiego mózgu. Kiedy pies musi pokombinować, jak dostać się do nagrody, jego umysł pracuje, jakby układał sudoku albo rozwiązywał krzyżówkę. I to naprawdę działa. Psy, które regularnie mają taką stymulację, są spokojniejsze, pewniejsze siebie, mniej się nudzą i rzadziej rozrabiają z nudów. Nie trzeba kupować całego arsenału, czasem wystarczy ręcznik i parę schowanych smakołyków. Spróbuj, zobaczysz radość w jego oczach. Jest jeszcze coś bardzo prostego, a jednocześnie bezcennego – zabawa. Codzienna, zwyczajna, taka z serca. Aport, przeciąganie liny, zabawa w chowanego między pokojami albo w ogrodzie. To nie tylko rozrywka, to zastrzyk dopaminy i oksytocyny, czyli hormonów szczęścia i więzi. W tych chwilach naprawdę buduje się wasza relacja. Pies czuje, że jesteś z nim, że jesteś obecny, że jesteście drużyną. Wystarczy piętnaście minut dziennie. To niewiele, a może zmienić wszystko: jego nastrój, twoje samopoczucie, a przede wszystkim waszą bliskość. Nie musisz być animatorką, wystarczy, że będziesz sobą i dasz mu siebie. A teraz coś, co często umyka w codziennym pędzie. Spotkania z innymi psami. Socjalizacja nie oznacza tłumów ani hałasu. To raczej spokojne wspólne spacery, zapoznania, powolne oswajanie się z obecnością innych czworonogów. Pies, który ma kontakt z innymi, czuje się bezpieczniej w świecie. Staje się spokojniejszy, mniej lękliwy, bardziej zrównoważony. Ale, i to bardzo ważne, tempo spotkań wyznacza twój pies. On pokazuje, kiedy ma ochotę podejść, kiedy chce się wycofać. Nie każdy musi być duszą psiego towarzystwa. Nie chodzi o to, by zmieniać jego charakter, ale by dać mu szansę zrozumieć, że inne psy to nie zagrożenie. To przestrzeń, w której też może być sobą. A skoro już mowa o relacjach, to czas na coś, co naprawdę potrafi rozświetlić psie oczy – naukę. Tak, nauka może być magiczna. Nowe komendy, sztuczki, zadania – to wszystko to nie tylko zabawa, ale też prawdziwy trening dla psiego mózgu. Uczenie się nowych rzeczy sprawia, że pies czuje się potrzebny, mądry, pewny siebie, a przy okazji starzeje się wolniej. I nie trzeba tu niczego wielkiego, wystarczy prosta sztuczka, jak łapa albo obróć się. Chodzi o wspólny czas i stymulację, nie o perfekcję.
Nawet dorosłe i starsze psy mogą się uczyć, czasem wolniej, czasem z większą dozą humoru, ale to tylko dodaje uroku. A najważniejsze? To wszystko buduje waszą więź. Bo pies, który z tobą pracuje, to pies, który ci ufa. A teraz porozmawiajmy o jedzeniu, ale nie o tym samym codziennie. Bo chociaż psy potrafią jeść to samo latami, to ich organizmy, podobnie jak nasze, potrzebują różnorodności. Wprowadzenie nowych smaków, różnych źródeł białka, warzyw czy naturalnych dodatków może pozytywnie wpłynąć nie tylko na zdrowie psa, ale i na jego nastrój. Oczywiście mówimy o produktach bezpiecznych, sprawdzonych, nietoksycznych. To nie rewolucja, a ewolucja. Zmiany wprowadzaj powoli, obserwując reakcje. Ale nie bój się ich. Odrobina gotowanej dyni, łosoś zamiast kurczaka, domowa pasta z buraka. Urozmaicona dieta to więcej energii, lepsze trawienie i szczęśliwszy pies. A przecież o to właśnie chodzi, prawda? Jeśli chcesz, żeby twój pies naprawdę rozumiał, że zrobił coś dobrze, nagrodź go od razu. Nie za chwilę, nie po minucie, tylko dokładnie w tej sekundzie, kiedy zrobił coś, co cię ucieszyło. To może być smakołyk, pochwała, pogłaskanie albo po prostu twój szczery uśmiech. Bo dla psa to nie tylko informacja, to komunikat. Zrobiłeś to świetnie, jestem z ciebie dumny. Im szybciej ta nagroda się pojawi, tym szybciej pies zrozumie, czego od niego oczekujesz. A im częściej doświadcza sukcesu, tym bardziej wierzy w siebie. A przecież chcemy, żeby nasze psy nie tylko nas kochały, ale też czuły się pewne, mądre i rozumiane. Wróćmy na chwilę do spacerów. Czasem wystarczy wyjść poza dobrze znaną trasę. I już świat zaczyna pachnieć inaczej. Dla psa nowe miejsce to coś więcej niż zmiana krajobrazu. To eksplozja bodźców, nowych zapachów, dźwięków, wrażeń. To stymulacja mózgu, ale też emocjonalna przygoda. Możesz zabrać go do parku, lasu, na psi wybieg albo do sklepu, który pozwala wejść z czworonogiem. Jeden taki wypad w tygodniu może zdziałać cuda, zredukować nudę, napięcie, pobudzić ciekawość. I dla ciebie to też odświeżenie, chwila oderwania od rutyny. Nowe miejsca to nie tylko spacer, to wspólna wyprawa, a każda wyprawa zacieśnia więzi. Jeszcze jedno. Czworonogi, choć bywają towarzyskie i przywiązane do swoich ludzi, potrzebują też przestrzeni tylko dla siebie, takiej kryjówki, w której nikt ich nie będzie zaczepiał, dotykał, wołał. Może to być budka, klatka z otwartymi drzwiczkami, miękki koc w kącie pokoju albo pod biurkiem, miejsce, które będzie tylko jego.
To nie kara ani miejsce odosobnienia. To azyl. Bezpieczna przystań, do której pies może się wycofać, gdy coś go przerazi, zmęczy, znudzi albo po prostu będzie miał ochotę na święty spokój. Dając psu taką kryjówkę, pokazujesz, że szanujesz jego potrzeby i granice. A to buduje ogromne zaufanie. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to język ciała twojego psa. Bo psy mówią, tylko nie słowami, a gestami, spojrzeniem, ułożeniem uszu czy ogona. Często dają nam znaki, że coś je stresuje, nudzi, cieszy albo przeraża, tylko my tego nie zauważamy. Ziewanie, oblizywanie nosa, odwracanie głowy, uszy położone po sobie, napięty grzbiet. To wszystko są sygnały i nie pojawiają się bez powodu. Jeśli nauczysz się je rozpoznawać i odpowiednio reagować, pies poczuje się zrozumiany. A przecież o to właśnie chodzi, o wzajemne zrozumienie i zaufanie, które nie potrzebuje słów. Kolejna sprawa to powitanie. Kiedy wracasz do domu, dla twojego psa to nie jest zwykły moment, to prawdziwe święto. Powitanie to rytuał, który wzmacnia więź i daje mu poczucie, że wszystko wróciło na swoje miejsce. Dlatego nie wchodź od razu w wir spraw, nie zerkaj w telefon, nie mijaj go obojętnie. Uśmiechnij się, przyklęknij, pogłaszcz, powiedz coś ciepłego. Czasem wystarczy kilka sekund uwagi, żeby pies poczuł się kochany i bezpieczny. Dla niego to moment, który nadaje sens całemu dniu, więc niech będzie szczery, czuły i tylko wasz. A teraz troszkę o masażu. Tak, dobrze słyszycie. Masaż może być czymś znacznie więcej niż tylko chwilą relaksu. Dla starszego psa to często ukojenie bólu, wsparcie dla stawów, poprawa krążenia i ogólne poczucie komfortu. Ale nie trzeba być specjalistą, żeby to zrobić dobrze. Wystarczy ciepła dłoń, spokojny dotyk i pełna obecność. Powolne ruchy wzdłuż kręgosłupa, delikatne uciskanie barków, lekkie głaskanie łopatek. Wszystko to mówi psu. Jestem tu z tobą i dla ciebie. Daj mu ten moment. Poczuje nie tylko ulgę w ciele, ale i bezpieczeństwo w sercu. To ważne, by pamiętać też, że psy, tak jak ludzie, mają swoje granice. Nie każdy lubi być dotykany w każdej chwili. Nie każdy czuje się komfortowo, gdy ktoś go nagle podnosi czy głaszcze po głowie. Czasem nawet najłagodniejszy pies może poczuć się zaskoczony albo przytłoczony, jeśli naruszymy jego przestrzeń. Szacunek do tych granic to klucz do zaufania. Obserwuj, czy się nie cofa, nie odwraca głowy, nie ziewa. To wszystko znaki, że coś jest nie tak. Jeśli dasz mu przestrzeń i wolność wyboru, to on sam zadecyduje, kiedy podejść. A gdy to zrobi, będzie to gest pełen zaufania i miłości, której nie da się wymusić.
Jak już wiecie, jednym z najpotężniejszych zmysłów psa jest węch i naprawdę warto zostać przy tym temacie dłużej. Dla psa świat zapachów to opowieść, to sensacja i przygoda w jednym. Zabawy w tropienie, poszukiwanie smakołyków ukrytych w domu, w ogrodzie, w pudełku czy pod kocykiem to nie tylko świetna rozrywka, ale też sposób na zmęczenie umysłu. Pamiętaj, zmęczony nos to spokojny pies. Daj mu tę przestrzeń do węszenia, pozwól wykorzystać jego supermoc. On będzie szczęśliwy, skupiony i dumny z siebie. A ty zobaczysz błysk w jego oczach, jakby właśnie rozwiązał wielką detektywistyczną zagadkę. I na koniec wasz rytuał. Może to być poranna przytulanka, wspólne przeciąganie liny przed snem, ciche cześć szeptane do ucha po powrocie do domu, albo spacer zawsze tą samą ścieżką o tej samej porze. To nie musi być nic wielkiego. Dla psa to właśnie takie drobiazgi stają się kotwicą, punktem odniesienia w świecie pełnym zmian i dźwięków. Ten codzienny, powtarzalny moment buduje pewność, stabilność i głęboką więź. Tworzy coś tylko waszego, czego nikt inny nie zrozumie. To wasz mały rytuał i dla twojego psa może być ważniejszy niż cały świat. Dziękujemy za wysłuchanie dzisiejszego odcinka Kundel Podcastu. Mamy nadzieję, że zdobyte informacje pomogą Wam lepiej dbać o Waszych czworonożnych przyjaciół. Zapraszamy do słuchania kolejnych odcinków i dzielenia się nimi ze znajomymi. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, prosimy o subskrybowanie naszego kanału, zostawienie łapki w górę lub komentarza. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć coraz lepsze treści. Dziękujemy.